Dzień dobry Państwu, nazywam się Stanisław Niewiński i bardzo miło mi prowadzić dla Państwa kolejny odcinek vloga Świat wokół nas. Tematem, który chciałbym się zająć dzisiaj, jest zagadnienie wspólnej polityki Stanów Zjednoczonych i Japonii odnośnie Tajwanu, mianowicie decyzji tych państw o tym, że w razie chińskiej agresji mają zamiar bronić wyspy. W lipcu Financial Times podał taką informację, że siły zbrojne Stanów Zjednoczonych oraz japońskie siły samoobrony przygotowują się wspólnie do obrony Tajwanu na wypadek agresji na tą wyspę ze strony Chińskiej Republiki Ludowej. Zdaniem dziennikarzy tego medium, tutaj, prawda, zarówno strona amerykańska, jak i strona japońska prowadziły wspólne ćwiczenia, gry wojenne, ale co też jest niezwykle istotne, Japonia podejmuje w tym względzie własne przygotowania. Financial Times wskazuje również uwagę na ten fakt, że w ostatnim czasie wśród elit japońskich można mówić o takim coraz poważniejszym traktowaniu roli Tajwanu dla bezpieczeństwa Japonii i tego, że Japonia pomimo, prawda, wciąż krępującej jej ręce zapisów, pacyfistycznych zapisów konstytucji, coraz poważniej właśnie bierze pod uwagę ten fakt, że aby Japonia była bezpieczna, to Japonia również musi się zaangażować, nawet militarnie, w obronę tej wyspy na wypadek pewnych tutaj, prawda, agresywnych działań ze strony Chin. Jak można podsumować tą sytuację? No, przede wszystkim warto tutaj zwrócić uwagę na kilka kwestii. Po pierwsze, istniejący oczywiście od lat 50. Pakt obronny wiążący Japonię i Stany Zjednoczone wznosi się, można powiedzieć, na pewne jeszcze poważniejsze wyżyny. Druga kwestia to właśnie zagadnienie stopniowej z jednej strony remilitaryzacji Japonii, a z drugiej no, takiej właśnie coraz aktywniejszej japońskiej polityki w regionie. W ramach naszego vlogu już kilkakrotnie podejmowałem ten temat. No i tutaj właśnie ta kwestia Tajwanu, wspólnej obrony wyspy, no to jest kolejny dowód na to, że Japonia wraca do coraz bardziej aktywnej polityki w swoim regionie. Dziękuję Państwu.